Dzień dobry, ja nazywam się Chadeczko Mateusz i zaprezentuję Państwu Forda S-Maxa. Na tym krótkim wideo pokażę Państwu samochód z zewnątrz, wewnątrz oraz wykonam pomiar lakieru w celu weryfikacji grubości powłoki lakierniczej. Dodatkowo pokażę Państwu, jak wygląda oraz pracuje silnik. Zajrzymy do bagażnika. Raz jeszcze obejdziemy auto dookoła. Z bliska pokażę każdy element blacharsko-lakierniczy. Dodatkowo z bliska pokażę felgi, opony, całe koła. Prezentowany samochód posiada silnik diesla o pojemności 2 litrów, mocy 180 koni, skrzynia biegów manualna. Auto w wersji Titanium, bardzo dobrze wyposażone, ale o tym za chwilę. Samochód sprzedajemy na podstawie faktury VAT 23%, możliwość finansowania, kredytu, leasingu i oczywiście zakupu za gotówkę. Pamiętajmy, że przy zakupie na firmę mamy możliwość rozliczenia podatku VAT. Samochód pochodzi od pierwszego właściciela, posiada kompletną dokumentację serwisową. Przejdziemy do pomiaru grubości lakieru. Pokrywa silnika. Różnice na poziomie 10-20 mikronów są jak najbardziej akceptowalne. Pamiętajmy, że mierzącym punktem to jest ta malutka sonda. Dodatkowo struktura lakieru ma ogromne znaczenie w danym miejscu przyłożenia czujnika, jego faktura oraz oczywiście samochód jest ocynkowany, a jak wiemy, ocynk delikatnie, jego położenie może się różnić, ale naprawdę mam na myśli delikatnie, żeby ktoś tego źle nie odebrał. Tutaj wszystko w granicach 90-100 mikronów, wszystko na razie wychodzi w oryginale. Dodatkowo, czego nie widać na Państwa monitorze, samochód ma równą strukturę lakieru, równe położenie, nie widać absolutnie żadnych śladów lakierniczych oraz faktura, kolor perła jest na tyle równo położona, że nie ma też możliwości o mowie wymienionego elementu i polakierowanie pod czujnik.
Sprawne oko to zauważy. Prawa część auta, błotnik, drzwi, drzwi, błotnik, jak najbardziej wszystko jest w porządku. Wnęka, zawsze wnęki są troszeczkę cieniej lakierowane. Tutaj wszystko w porządku. Z przodu, jak i z tyłu równomiernie. Ta część zderzaka jest plastikowa, tutaj jest góra. Analogicznie do prawej części równy pomiar. Wnęka, lewy tył, prawy tył. Prawidłowo, tu wszystkie ścieki montażowe. Wszystko tylko potwierdza fabryczny montaż. Lewa strona samochodu. Tutaj wszystko w porządku na dachu. Tutaj lewa strona pojazdu, błotnik, drzwi, błotnik. Jak najbardziej <clears throat> wychodzi wszystko fabrycznie. Jeżeli gdzieś Państwu wyszło zbyt dużo, macie wątpliwości, proszę też pamiętać, że mogę niechcąco delikatnie poruszać czujnikiem i też będzie pomiar już zaburzony. O, właśnie tak jak w tym miejscu przed sekundą pokazało 130, a w rzeczywistości jest 60. Auto jak najbardziej wszystko wygląda na oryginał, jeżeli chodzi o zewnątrz. Zajrzymy sobie teraz do silnika.
Na początku wideo wspomniałem 180 koni, przepraszam, mój błąd, jest to wersja 190-konna. Jeżeli chodzi o pracę silnika, równo, cicho, po prostu tak jak być powinno. Samochód serwisowany, fabryczne Webasto, tutaj absolutnie widać, że nic nie rozkręcane, nie dotykane, nie lakierowane. Tutaj jeżeli się przyjrzymy, ponieważ często klienci opowiadają, że można śruby polakierować i będzie wszystko w porządku, tak, ale wtedy patrzymy po montaż zawiasu. Jeżeli byłaby to jakaś ingerencja lakiernicza, proszę mi wierzyć, że on byłby dolakierowany. Dlaczego tu nie ma farby? Ponieważ fabryka maluje auto całe złożone, skręcone. Wszystkie elementy zewnętrzne, jak i błotniki, maska są na aucie zamontowane i robot, lakierując w tym miejscu nam tego nie dolakieruje. Takie detale, ale zwracać na to uwagę trzeba. Reflektory wszystkie oryginalne, nic absolutnie tutaj jest niedotknięte, pas przedni jest fabryczny. Po prostu tak jak być powinno. Płyn chodzący czysty i tu jest wszystko prawidłowo. Niestety patyk. Przejdziemy sobie do środka oraz w telegraficznym skrócie przedstawię wyposażenie. Reflektory Full LED Dynamic Ford. Naprawdę rewelacyjne światła. Jeżeli ktoś miał przyjemność jeżdżenia, na pewno to potwierdzi. Jeżeli nie, w nocy użytkując ten samochód po prostu będzie bardzo zadowolony. Miejsce pasażera, deska rozdzielcza tutaj z bliska pokazuje wszystko w porządku. Bardzo ładnie utrzymana, nieporysowana. Jakieś mikrodotknięcia są tutaj. Zaznaczę, że jest to samochód używany. <clears throat> Fotel, skóra utrzymana prawidłowo. A jak wiemy, te boczki często gęsto tutaj padają w tych samochodach. Auto jest w miarę troszeczkę wyższe, niższy kierowca. Wysiadając naciska nogą tutaj w tym miejscu i to dochodzi do uszkodzeń. Auto może mieć niewiele przebiegu, a ten fotel może wyglądać na sfatygowany. <clears throat> To już tak nawiasem. Tutaj wszystko piano black, utrzymane rewelacyjnie. Podkreślam to, bo te elementy błyszczące często ulegają uszkodzeń. Wystarczy gdzieś biżuteria albo jakieś twardsze użytkowanie i zaraz to widzimy. Tutaj nie posiada auto żadnych uszkodzeń, porysowań.
I na szczęście nikt nie zamknął pasa na wnęce. Tu jak widzimy, fotel ładnie utrzymany. Do wyposażenia o fotelach, o lampach już wspomniałem. Fotele klimatyzowane. Tutaj widać, bardzo fajna sprawa przy pełnej skórze latem. Fotele również są podgrzewane. Fotele lewy, prawy jest sterowany elektrycznie. Fotel kierowcy jeszcze ma pamięci foteli. Android Auto, Apple CarPlay, nawigacja, Sync trójka, elektryczny, ręczny, klimatronik dwustrefowy, tempomat, multifunkcja, asystent pasa, elektroniczny wyświetlacz przed kierowcą, kamera cofania, elektryczna klapa, podgrzewana przednia szyba. Bardzo duża zaleta zimą. Idziemy do tyłu. Z tyłu tutaj boczki z prawej strony bardzo ładnie utrzymane. Fotele też w porządku. Sufit, ponieważ mamy czasem zapytania, tutaj naprawdę dobrze. Wszystko nie posiada dziur, na przykład od papierosów. Nie jest zawrócony. Klimatyzacja do tyłu również jest dostępna. Idziemy dalej. Hak oryginalny Forda, doczepiany, łatwy do demontażu i montażu. Tutaj, tak jak mówiłem, też dyfuzory, bo jest wersja 190-konna, kamera cofania, elektryczna klapa właśnie się otwiera, bagażnik. Prawa część bagażnika, delikatne porysowania, z lewej strony również porysowania, tutaj mamy czyste. Pamiętajmy, że jest to samochód charakterystyczny dla wożenia rodziny. Jest to auto wielofunkcyjne, tutaj perfekcyjnie utrzymane. Widać, że od nowości była mata. Wsad wewnętrzny, tutaj plastik niepouszkadzany, zewnętrzny również. <clears throat> Lakier tutaj w tym miejscu jest uszkodzony, ale tutaj jest w porządku. Lewy tył, <clears throat> fotel jeden, jak i środkowy, który już pokazywałem. Tutaj jest fajnie, nic nie pouszkadzane. Próg. Widać, że ktoś zwracał uwagę, podnosił nogi siadając, pas niezamknięty. Boczek z lewej strony posiada dwa punkty uszkodzone. Ewidentnie ktoś coś przewoził, nie zwrócił uwagi za czas, no i się narobiło. Nie jest to zbyt poważne, natomiast widoczne.
I najważniejsza część od kierowcy, wnęka, próg również uszanowany. Drzwi od kierowcy, często zostaje tutaj ślad, jeżeli ktoś ma nawyk trzymania łokcia, ale tutaj wszystko ładnie utrzymane. Piano black wyjątkowo również. Fotel kierowcy, to co wspominałem, tutaj widzimy delikatne zagięcie, ale nie ma żadnego absolutnie dramatu. Tu również w porządku, po prostu prawidłowo. Samochód przebieg 139-160 km. Tutaj konsola, panel, wszystko dobrze utrzymane w sposób prawidłowy. Delikatne ślady właśnie na tym zmatowieniu piano black tutaj widzimy. A tak poza tym po prostu jest dobrze. I zapraszam jeszcze, obejdziemy auto dookoła. Lewy przedni błotnik z bliska, nie widać jakichś większych uszkodzeń. Felga, cała felga nieuszkodzona, nieporysowana, podrapana. Opona w perfekcyjnym stanie. Goodyear rok 22, także opona świeżutka. Tarcza hamulcowa, delikatny rant, klocek gruby, spokojnie ponad połowa klocka, jak najbardziej do użytku. Lewe przednie drzwi z lusterkiem oraz dolną listwą, nie widać tu żadnych uszkodzeń. Lewe tylne również. Lewy tylny błotnik doła z lewą częścią zderzaka tylnego. Góra też nie widzę zbytnio uszkodzeń. Felga, jak widać, również ładnie utrzymana. Nie jest nigdzie aluminium pooksydowane. Tarcza, delikatna korozja, ale absolutnie zero rantu. Klocek gdzieś około połowy do weryfikacji. Ewentualnie byłaby potrzeba wymiana samego klocku z tyłu, ale tym zajmie się serwis. Opona z tyłu w dobrym stanie, jak najbardziej też jest ok. Z tego samego roku opona taka sama, z przodu i z tyłu Goodyear. Jest tutaj naprawdę gruby bieżnik. Lewy tylny róg, lampa, jak i całość, lampa niepouszkadzana, nie zmatowiała, nie popękana. Listwa delikatnie zabrudzona. Znaczek nie odpada kolor, a w tym modelu jest często klapa delikatna, nie, to było brudne. Nie, klapa nigdzie nie uszkodzona, jedynie tutaj do zderzaka część lakierowana, ten plastik jest ładnie utrzymany. Prawy tylny róg w porządku, prawy tylny błotnik, część górna, dolna i część zderzaka. Nie widać jakichś większych uszkodzeń.
Felga ładnie utrzymana, tak jak z lewej strony. Opona analogicznie w porządku. Tarcza hamulcowa oraz klocek porównywalnie z lewą stroną. Prawe tylne drzwi, część dolna listwy, nie widać uszkodzeń. Prawe przednie drzwi również. Prawy przedni błotnik, nie widać za bardzo uszkodzeń. Felga tak samo. Widać, że ktoś zwraca uwagę na wysokie krawężniki i potrafił po nich nie jeździć. Tarcza, delikatny rant, klocek, połowa klocka. Wszędzie cztery takie same opony. Goodyear, 22 rok. Na tydzień nie zwróciłem uwagi. Przód, poza standardowymi jakimiś odpryskami. Pamiętajmy, że oglądamy samochód używany. Tutaj wszystkie elementy są na miejscu, nic nie odstaje, nie widać, żeby coś było połamane. Te wszystkie kratki są w porządku. A też, jak wiemy, na pewno wszyscy dobrze, miasto, wysoki krawężnik, parkując, spiesząc się w dniu codziennym, możemy sobie zrobić <clears throat> ambarasu z tym wszystkim, ale tutaj wszystko jest naprawdę w porządku. Jest używane delikatnie do jakiegoś detailingu, te chromy sobie we własnym zakresie odświeżyć i wszystko będzie naprawdę perfekcyjne. Ja tak wszystko tak macam, ponieważ, drodzy Państwo, jeżeli jakieś uszy, elementy mocujące będą po prostu uszkodzone, to wtedy to będzie latać pod ręką. Tak nie będziemy tego widać, a przy takim nacisku na pewno coś się zauważy, wychwyci. <clears throat> Podsumowując, samochód w bardzo ładnym stanie. Dodatkowo zwrócę uwagę, że przed wydaniem dla Państwa samochodu wykonujemy serwis autoryzowanej stacji Ford w celu weryfikacji i sprawdzenia pojazdu, wymiana oleju, filtrów. Dodatkowo ten samochód posiada możliwość uruchomienia gwarancji fabrycznej na rok czasu z uwagi jego historii. Natomiast wszystkie szczegóły chętnie wytłumaczę przez telefon. Gdyby były jakieś pytania, wątpliwości, bardzo proszę o kontakt wyłącznie telefoniczny. Teraz serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Pozdrawiam.